Witam, AltumPolska z tej strony. Dzisiaj bawimy się z tymi drzwiami De Lome. System jest bardzo podobny do zamków tych, do zamków tych Dierre'a, więc tutaj wkładamy zamiennik Cipierre. No ale ponieważ wiemy, że jest dość duży problem na rynku, żeby znaleźć firmę, która takie coś robi, wymienia, no to my wymieniamy i teraz będziemy tutaj troszeczkę pokazywać, postaram się jakieś różnice pokazać między tymi drzwiami a drzwiami Dierre, no, których jest znacznie więcej, ale De Lome też troszeczkę jest na, na rynku. Teraz tam w Poznaniu kolega robi, bo jak wiecie, w Poznaniu też mamy, współpracujemy z kolegą, który, który pracuje z nami, więc tam też możemy robić. No tu już widać, są dwa rygle dodatkowe, u dołu też są dwa rygle dodatkowe, więc to jest taka na pierwszy rzut oka różnica. No i inne szyldzik, tu nie ma długiego. No ale działamy i będziemy po kolei pokazywać. No dobra, to mamy mm, taką różnicę, że tu jest w ten sposób rozwiązany ten zamek na oddzielnym szyldziku. No i musimy zdjąć klamkę i odkręcić, poluzować ten, tą stronę, żeby wyjąć sobie płytę. No wyciągaj. Zaraz wam pokażę w środku, jak ona wygląda. Dobra, już. Bo te drzwi są tu inaczej zrobione trochę. I tu ktoś sobie zrobił, o, zobaczcie, jak wspaniale firmowo robią na taśmie. Widzicie, jak Włosi ekstra robią wygłuszenie drzwi? To jest kurna technologia. Taśma przylepna i działa. Ekstra, co? A i tutaj trzeba, właśnie, bo nie pamiętałem tego, tu trzeba wycinać. Tu trzeba wycinać. Aha. O, trzeba wyciąć tą blachę zupełnie. Tak. I dopiero dostajemy się do zamka. Tak to sobie, nie powiem czy doskonale, czy niedoskonale, sami widzicie, ktoś sobie wymyślił. Więc bierzemy diaksa i obcinamy. No i tak. I <laughs> wspaniała technologia rozgięta. Zobaczcie, jak zrobione cięgna do dołu i do góry. Zresztą na dole też za, tak za, zarobione wspaniale tymi, tą blaszką wycinaną. No i teraz, teraz odkręcamy zamek. Najpierw spineczki trzeba zdjąć, odczepić cięgna i wykręcamy zamek. Dobra, i ten De Lome się różni jeszcze tym, że w tym miejscu już jakby jest przygotowane dla nas na F I pięćdziesiąt. Nie musimy rozwiercać blachy ani jednej, ani drugiej, <clears throat> tylko się robi ładnie otworek F I pięćdziesiąt od tej strony na, na rozetę. I teraz przykręcamy, przykręcamy już zamek. Przykręcamy już zamek i zaraz zakładamy rozetę, podpinamy cięgna i wkładkę. I tutaj blaszkę złapaliśmy. Już nie będę tego... A, nie wiem, się nie, nie trzyma nawet za... To tu wkręcikami złapaliśmy tą blaszkę w dwóch miejscach. Także jakoś tam się trzyma i teraz będziemy się gimnastykować, żeby ta folijka tu została, bo żadnego innego wygłuszenia tu w tej tragedii nie ma. Także zakładamy teraz płytę i próbujemy to nie podnieść.
Jaki czas pan przewidyuje?
No i tu oczywiście już z tej strony jest nasz zamek włożony. Tu oczywiście rozeta już jest, jeszcze idzie szyldzik okalający. A tutaj od razu mówię, że tej płyty za wała jasnego nie założycie w pojedynkę. A i tak tam bardzo duża walka musi iść, dlatego że jedna osoba musi trzymać z tej strony to, tą folijkę, która nie wiem do czego tak naprawdę tutaj jest, bo ani nie wygłusza, ani nic innego nie robi, a druga osoba wsuwać płytę. No dobrze, i mamy efekt końcowy. Tu jest straszna mordęga generalnie z założeniem, akurat w tych drzwiach była straszna mordęga z założeniem tych, ty, tego panelu, bo jest tak dobrej jakości okleina, że po prostu odłazi i tyle, tak? Więc bardzo duża gimnastyka z tym. Tutaj też z klamką musieliśmy chwilkę powalczyć, bo ta klamka dziwnie, dziwnie działa, ale jest chyba na, nacis- wciskana. No i zamontowany jest, jak widzicie, zamek Teddy. I teraz to sobie bardzo fajnie działa. Na razie pokażemy przyciskiem. Mhm, jest zamknięty. Z odciągnięciem języka zrobiliśmy, bo tu bardzo ładnie drzwi chodzą, więc yy, odciąga. I od razu panu pokażę, będzie można pani też w razie czego pokazać i ustawić czas wyjścia. Dlatego, że jak ten przycisk na środku sensoryczny naciśniemy i przytrzymamy, zaczyna mrugać. I pani sobie może wyjechać z powrotem spokojnie, a on się sam zaregluje już.
Później po wyjeździe.
Tak, czyli na ustawić, nie wiem, trzydzieści sekund, minutę na wyjechanie wózkiem, tak? I będzie bardzo fajnie to działało. No, także tak wyglądają drzwi De Lome po, po zrobieniu. Można oczywiście zwykłe zamki zamontować też i nie ma problemu.